Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy, to zapraszam Was do Game Gold Rider, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Przemas i witam Was w pierwszym odcinku z serii Mecze z YouTuberami. Dzisiaj jest ze mną
Sajmon, witajcie wszyscy, będzie ostro.
Także co, no przechodzimy już do spotkania. No wybierz te stroje szybciej.
Dobra, Arsenal. Ostatnio grali chyba w Lidze Mistrzów, nie? Albo nie, coś mi się jebło, nie wiem.
No coś. Ale masz biedny skład trochę.
Miałem sobie zamiar właśnie kupić kosztę. I chyba zrobię to po tym meczu.
No zobaczymy. Także co, teraz zapraszam Was do oglądania skrótów, w których właśnie skopię Sajmona.
Nieprawda!
Schürrle, Schürrle! Dawaj Schürrle.
Szczuruś!
Schürrle nie ma. I jeszcze będzie...
Wywal! Ładnie. Jezu, kaj ty grasz, chłopie!
Pogba z daleka. Jajaj, broni.
Chyba Merkel. Jezu.
Sanchez nie. Sanchez jest mega.
No.
Ale to mało sytuacji coś na razie, a tu już 3.
Ty mi go poleciłeś.
No wiem. 30 minuta, to tylko dwie sytuacje.
Alexis Sanchez!
Dobrze, broni Buffon.
Ajajaj.
Costa do Teveza, nie. Tevez ma piłkę, Tevez!
Co za ciule tam grają w tym obronie.
Jest bramka.
Jo, kuźwa, wyjebia ich na pizdu, kurwa, jako mać.
Carlos Tevez.
No pa ten murzyn, co odkurwił, ja pierdolę. Jeszcze między jajami, no kuźwa.
A, czekaj, padł się wyłączył. No graj. O nie, Diouf. Czy Buffon? Nie no, szkoda.
Duo, on jest mega. Jednak murzyny są dobre. Murzyny dużo siły, zawsze tata mi powtarzał. Pamiętajcie, ludzie. Murzyn równa się masa.
Schürrle.
Ło.
Schürrle! Już widziałem to w bramce, nie?
No w FIFA 14 by to weszło. To taką petardą rozjebałoby siatkę.
Pogba. Costa. Diego Costa do Teveza. Piękne podanie.
I nie ma gola.
Tevez. No ja.
Wykrakał. Źle przyjął piłkę, czyli tego futbala, jak to mówimy na Śląsku i... Aha, tak to złapał, okej.
Weź go kasuj od razu, konkretnie.
A, w ostatniej chwili.
Dobrze, teraz tutaj Pogba. Pogba, Pogba. Pogba!
<laughs>
Ale czemu on gwiznął przerwę? Przecież ja byłem na polu karnym już.
FIFA 15. Feel the game.
LOL.
W ogóle De Gea w koszulce Arsenalu. Dawaj, Eduardo. Jezu, jak ta kamera poleciała.
Pogba. Paul Pogba. Ale co z tego?
O, jest Eduardo Vargas. Vargas!
Nie be... Dobrze.
Aj! <laughs> Jezu!
O.
Jeszcze raz znowu.
Czekaj, weź to zobacz, będzie powtórka.
Czekaj, Vargas? Kto to taki?
Ale...
Kompany.
Buffon jak obronił.
No ładnie, aż mi słuchawka wyleciała, kuźwa.
Co jest, no. Już końcówka meczu. Czyżby pierwszy mecz tej serii miałby się zakończyć remisem? Ależ skąd? Diego Costa. Diego Costa. Costa. Diego Costa, ja.
Brawo, Gerrard.
Ale on chyba w ogóle kondycji nie ma i chyba kondycji nie dają, on tak dziwnie biega. Jeszcze Candreva, ale nikt do gry nie wychodzi. Tevez, co on tutaj robi? Tevez, dolna piłka, Ale człowieku, piętką on by to zakończył. Patrz, jak to chciał zrobić. No niestety.
No i koniec.
Koniec, no co, 1-1. Mecz trochę nudny był.
No, bo obaj umiemy nawet dobrze grać w obronie, to ciężko było się przebić. No ale jeżeli...
Co jeszcze zobaczymy tutaj może statystyki, kto przeważał.
No pewnie ty oddaję honor.
Honor mi oddajesz?
Znaczy, nie, honoru ci nigdy nie oddam, ale Diouf zawodnikiem meczu został.
No dobrze, dobrze.
10 strzałów, ty...
No
Każdej... No nie, tylko celność strzałów mam lepszą.
był słupek. Dobra, także co, to na tyle. Jeśli się podobało, łapeczka w górę. Na razie.
Siema.